Jazda?
No leci.
Kurwa!
A, zajebałeś mi w rękę, co ty robisz?
Czesiu Dudek leci, ekipa WK z tej strony. Błażej, tłumacz, co my dzisiaj nagrywamy.
Co to kurwa jest?
Proszę, oto piłeczka jest.
Co to kurwa jest?
Ja jestem.
Możesz podać te...
To zainspirowaliśmy się, znaczy ja się zainspirowałem oczywiście z TikToka.
Sytuacją, kiedy Robert się ruchał i było za słabo i musimy trochę poćwiczyć.
Dokładnie właśnie wtedy wpadłem na pomysł, że słuchaj Robur, mógłbyś poćwiczyć swoją technikę z piłką do fitnessu, robiąc tak.
<laughs> Ale moc!
Dobra, jakie są zasady?
Zasady są takie, że
To jest piłka ruchana, tak?
stajemy na tej linii i przeciwnik staje na drugiej linii i musimy do siebie podać.
No. No. No.
Jeżeli przeciwnik nie złapie tej piłki, to jest punkt dla nas.
Czy mogę złapać po koźle?
Tak blisko? Dajmy 3. W sensie 4.
Po koźle co?
Po prostu muszę złapać, nie mogę wypuścić piłki, żeby ona się odbiła na ziemię.
Tak? Tak.
Nie doleci tam.
Nie doleci tu.
O tak.
Nie
O tak.
Nie doleci.
doleci nawet.
No jak nie?
Dobra, to na 3 zróbmy.
Prawie nie doleciała.
No kurwa, idealnie jest.
Ty jesteś większy, ci łatwiej.
To dawajcie, bo mają... W ogóle są zajęcia w szkole, my zapomnieliśmy, że szkoły funkcjonują.
O kurwa.
Ej, czy my to będziemy robić podczas przerwy w szkole?
I normalnie... No chyba tak, chyba jest przerwa szkolna właśnie. No i gitara.
To git, niech się uczą dzieci, co warto robić w życiu.
Nie, oni... Czekaj, oni wyszli na WF właśnie.
I taki byłeś rozebrany?
Dawajcie, jazdę robimy. Dawajcie, jazdę robimy. No to ja z sakerem
No, zrobimy to na zasadzie...
Ja sam.
Zrobimy to na zasadzie turniejowej, że...
standardowo, ja z sakerem na Robura i Pączka, nie?
Pierdolę.
Ale mówię wam, robimy to na zasadzie turniejowej, czyli jest półfinał i finał.
No. No.
To punkt jest dla Sakera.
A ile punktów?
Musi dolecieć tak, żeby złapał, ale nie mógł złapać.
Do ilu punktów? Do ilu punktów?
Do 5 może zróbmy.
Do 5, dobra.
Dobra, ja mam plan już.
Czyli to jest indywidualna gra.
Napierdalam.
Tak.
No to ja lecę pierwszy z kim?
Z Sakerem.
No to jedziemy.
Ja odkryłem coś.
A to okej, dobra.
Bo w półfinale
Bez drużyn, tak?
Wiem jak wygrać.
jest Ecto Endo.
Ja wiem jak wygrać już.
Dawaj, no.
Krzysiek robi.
Jedziemy, tak?
No.
No my będziemy mieli lepiej.
I do ilu?
5.
1-0 dla Sakera.
Kurwa! Dajcie wyczuć.
Nie.
Ładnie.
Kurwa, jak ty to robisz?
Ale ci opór postawię.
Ciężko. Ciężko będzie.
Owca słabiej wali.
No
Saker to widać, że z niejednego pieca chleb jadł.
Do ilu gramy?
Do 3 możemy, zróbmy do 3, do 3.
ładnie.
Do 3.
Plecy.
Do 3.
Plecy podle.
No nie, tego się nie da nie złapać, jak dobrze leci.
Czuję 2-0. 2-0!
Ale cyrk, ty. Pani nauczycielka się patrzy. <laughs> Przypał sorki mamy.
No, nowy sport, ty.
Z wyskoku zrobił. Szalony.
4 dopakowanych mężczyzn i to.
Chciałem tak nisko.
Dobrze, walczysz owca. Mocno go, mocno go.
Co?
Mocno mu. Mocno mu.
To me...
Zajeb mu. Wyglądacie jak kurczaki.
Ty, pani nauczycielka chyba się nie patrzy na piłkę. Patrzy się na coś innego, saker.
Jak osiągnąć sukces? Nie chodźcie do szkoły, róbcie to.
Taką lekcję dzisiaj przeprowadzamy, no.
Kurwa. O, zrobił z kolan, nowa technika, nie wiem, czy to widzieliście.
Nie, nie, to było bardziej stąd.
Rzut zrobiłeś, serio.
O kurwa!
Patrz, znowu wyjebał!
Ale mam ją, ty, ale jak...
Ty, ej, nie można z jednej nogi chyba.
Ty, ale ty tak zrobiłeś!
Nie można?
On z jednej nogi zrobił.
Nie można. Nie, ale dobra, już nie ma
To sorry, to nie
Punkt dla mnie?
dyskusji.
wiedziałem.
Tak.
Nie, no nie.
Powinien być! Powinien być dla ciebie, bo złamałem
No dobra, to zróbmy. Czyli jest 2-2.
Punkt dla mnie?
Czyli jest 2-2.
zasady.
Czemu jest 2-2?
Jak mu wyjebał z kolana.
No bo jeden nie złapał chyba saker.
Jednej nie złapał?
Jeden nie złapałeś, czy każdą złapałeś?
Czy za blisko ja dałem?
Teraz.
A, czyli jest 2-1.
No bo ja złamałem
2-1.
Dobra, myślałem, że jest...
zasady, więc...
2-1, no.
Dobra, przestanę tyle pierdolić.
Bo plecy, nie? Kurwa, co tu zrobić, ty?
Jak to wygląda?
Wykorzystaj całą moc klaty.
Kurwa!
Co to było?
No
Było?
Zjebałem.
No dobra.
3-1, no.
Nie no, złapał tak, ale dotknął ziemi.
Przecież to było wróg. Ale nie dotknęło linii.
O ziemi.
Ale dotknął ziemi.
War, powołuję war.
To teraz?
Ale dotknął ziemi.
Co?
Dotknął ziemi.
Ale przed linią. Było wróg idealnie. Rozumiesz? Jest remis tego rzutu. Bo tu spadło i on tu złapał, a powinno tu spaść.
No była trochę nisko, nie?
War, war. To znaczy, ja chciałem zwrócić tylko uwagę, żeby widzowie sobie ocenili, a może być tak, że saker wygrał.
Była... Ale bo trudno to ocenić, bo niską walisz i trudno jest znaleźć ten moment, kiedy jest za nisko, a kiedy jest wystarczająco nisko, no.
<laughs> Ty jakby pod nogami se złapałeś, że nie doleciałoby do ciebie.
Bo mogłem puścić i by była za nisko, nie?
No to zróbmy powtórkę, no to zróbmy powtórkę, żeby było fair.
No.
No to zróbmy, kurwa, bo
Zróbmy tak.
Myślę, że zasada powinna być, że jak uderzy przed linią, no to nie masz punktu, a jak uderzy tu, to jest punkt.
serio.
Ale Ponczek mówi, że w połowie było.
No to zróbmy taką zasadę.
No ja wiem.
To zróbmy taką zasadę. To jest na wytrzymałość, kurwa, no.
No, kto ma lepszą wytrzymałość w sumie.
I co, nie... Ale bo...
Ale było za daleko piłka wali.
Było bardzo blisko ciebie.
O, ale możemy na boki walić?
To nie było blisko.
Ja nie rozumiem, kurwa, o co chodzi w tej grze.
Powinien stać i do ciebie piłka powinna trafić, a trafiła tam. No to jak? Remis.
Nie wiem. Możemy na boki walić? Tam i tam?
Ale przecież nie strzelił ci tam. Ona była tutaj, ona
Dobra, gramy.
No wiem, ale...
tu leciała.
Złamałem zasady drugi raz.
To mogłeś tak zrobić.
Gramy dalej.
No mogłem, tylko
No.
Ja pier...
że...
Mam taką przekminę, że mogłeś to
No to można walić
Zmęczymy ich trochę i potem ja wygram.
dało się to. Ale to już było dalej, a on ci trafił tu.
Dlatego chciałem ustalić zasady przed.
Nowa gra i nie wiadomo, wiesz, co robić, bo ja myślałem, że cały czas walimy na wprost.
No wiem, ale chodzi, patrz. Daj na chwilę, Robur. O tak poleć, stój w miejscu, stój w miejscu.
Kurwa, ciężko.
O tak poleciała.
No.
No to dało się ją złapać, wystarczył w.
Dało się, ale pytanie...
A jak ustalimy, że można...
Ale wiesz, to jest trudniejsze do odbioru. To teraz
A jak ustalimy,
To czyli
możecie...
że można na bok.
można se do...
Co sprawdził.
Dobra, grajcie.
Ja się nie odzywam.
Grajmy dalej, no bo znowu będzie, że wygrałem, bo coś.
Zajeb mu z drugiego kolana teraz. <laughs>
Grajcie. Nie no, ta
Robur już zbiera
A
gra jest po prostu
argumenty.
teraz Robur Ponczek.
nie wiadomo jak to...
Wszystko będzie na mnie, że nie ustaliłem zasad.
Ja to musiałem zawsze podrążyć, ale zgadzam się z tym nawet. Zgadzamy się.
Saker przychodzi, tylko żebyście wiedzieli, jak grać. Tylko to.
No teraz już wiemy, żeby celować na boki, bo wtedy trudniej odebrać.
No.
Gotowy? No.
Kurwa, ciężko.
No za linią w chuj był, dla mnie.
A, to po co tak daleko stałem?
No dlaczego tam stoi?
Dla ciebie punkt.
No kurde.
War, bo Robur stał za daleko, więc ten punkt się nie liczy.
Liczy się. Ten liczy się.
No wiem, tylko jestem wami teraz.
Ja się w tym odcinku w zasady nie mieszam. Jest sędzia.
Nie, no ja już nie, bo ja nie ustaliłem zasad, bo powiedzieliście, że ustalimy na nagraniu. No to...
O kurwa.
No i robimy to. Co? Co rundę?
Dwa, dwa!
Nie, moim zdaniem nie było, było mega przed Roburem, nieważne, że za linią.
Na bok zrobiłem, na bok specjalnie. Za linią w chuj.
Nie, musiałby podejść, żeby ją złapać.
2-0, jestem najlepszy.
Ja muszę bliżej stanąć, bo oddaliłem się, to bym musiał tu tak.
Mówiłem, że mam na to sposób.
Jakoś.
W mojej ocenie jest 0-0, ale awansujesz, gratulacje.
2-0 dla Poncza.
Na pewno jeszcze punkt zdobędziesz
Na łasce widzów jestem.
jakimś fejkiem.
A po co tak wysoko walisz? O.
No najlepiej nisko.
Ty kurwo.
O, na bok w chuj.
Wow.
W ogóle -1 jak dla mnie.
Dało się złapać.
Można na bok.
No widzisz, no właśnie o tym mówiłem.
<laughs>
Czekaj, dało się jednak?
Tu klata jak człowieku.
Bo chciałem!
Jakie spięcie, ty.
To złapałeś ty. No ja nie chciałem.
Ale zabawa, kurwa.
Nie no, przed.
Przed.
Dla mnie.
Przed, przed.
Dla Robura.
Tak, dla Robura, no widziałem, no ewidentnie przejebałem.
A ile punktów w sumie? 2-1 dla...
Przed.
Przed.
2-2.
2-2.
No.
Ja za niski do tego jestem.
Robur prawie głową zajebał.
<laughs> Jaka...
Słoń, ty.
Trzeba niżej. Tam.
No niżej trzeba.
Uważaj na linię.
A, żartowałem.
Ale go porobiłeś, kurwa, taktycznie.
O!
Ja łapię, honor.
Robur cię, kurwa, zjadł taktycznie. Powiedział, że będzie w dół, poszło w górę.
Zobacz, to już jest, kto ma siłę woli większą.
Napoleon, kurwa, tego sportu.
O!
O.
No i chuj. Robur ma większą.
Już się
Dobra,
Zajeb mi w ryj, zajeb mi w ryj.
robi sport wytrzymałościowy bardziej.
W Karczycho.
i teraz co, finał największych
Karniaczek.
Za karę.
ruchaczy? Potrzebujesz przerwy?
Fuck off.
Nie.
Można zrobić, żeby było fair.
O, saker miał dłuższy odpoczynek.
Tak.
Nie wiem, jak to oceniać.
Ale jak saker nalega, żeby zaczynać, Robur jaki zmachany, a saker już od razu, dawajcie.
Ale jak uważacie, jak on jest zadowolony, to... Jak saker jest zadowolony z takiej wygranej?
Gramy.
Dobra.
Nie no, oczywiście żarty. Jest sprawiedliwie teraz.
Dawaj.
A gramy, kto zaczyna w ogóle?
Do jednego papier kamień.
Tego nie było.
Zróbmy tak, no.
Raz, dwa, trzy.
Zasady są ruchowe.
Raz, dwa, trzy.
Podwórkowe są.
Dobra. Lecimy. Saker długie łapy ma, to łatwiej.
No, wyższy.
Tak.
O!
Dotknęła.
Przed.
Przed.
Tu było, no.
Ciężko, no.
Punkt dla Sakera.
Na styk myślałem.
No i akurat na finał mamy zasady zdefiniowane, kurwa.
Aj, prawie.
Prawie było, no.
Czyli wyrobiliśmy się.
Na wytrzymałość cię wezmę.
No weź.
Dawaj podkręć z klaty, weź ją podkręć.
O kurwa.
Weź ją podkręć.
A, chciałem z pierwszej tak, wiesz. Jest nie?
Punkt dla Robura, stopa przed linią była.
Ja przekraczam, jebać.
Ja za każdym razem. Każdy tak robi.
Tak? Nie wiedziałem.
Chuj tam, ważne, żeby był zadowolony ze swojej wygranej.
Aj!
1-1.
1-1.
Ej, jak on czuje się pewnie, chciał cię tak wyjebać. <laughs> Saker uważa, że jest lepszy.
Ważne,
O kurwa.
żeby byli zadowoleni.
Ważne, że jest show, ważne, że jest show.
Dla kogo punkt?
Dla Robura.
Dla Robura.
Taką serię ty dałem.
W ogóle bez rąk zaczynamy, wiesz.
2-1 dla Robura jest.
Dawaj ją podkręć.
Ty jak to leci, kurwa. Ty, tętno 120.
Słoń. Oj, było dobrze.
Dawaj na bok, na bok. Na bok.
Atlas.
Jest!
Oj, na linii było.
Jest! Nie! Ja jestem sędzią tu, było dla Robura.
No na linii, no.
Było dla Robura, ja też widziałem.
Za linią, tu walnęło.
No.
No w sensie no na linii.
Nice.
Ty, ale fajna gra ogólnie.
Nie, za linię, ja widziałem.
No na linii. Dobra, mamy finał, <laughs> mamy złoto.
Polska góra.
Najlepszym ruchaczem okazał się Robur.
Robur! Bucha! Ty, a nie mamy trzeciego miejsca.
O!
O!
Bonus o trzecie, ty.
Trzecie miejsce.
No.
Ciepło, ciepło.
I co to było?
Linia była.
Przed.
Było.
Było przed.
Dla owcy, dla ciebie
Przed.
No,
Owca
jeden punkt.
weź liniowym bądź ja tu.
1-0.
Ja się zmęczyłem.
O, dobry.
O kurwa.
Oj.
A! Chuj w dupę, kurwa! Ty kurwa jebana.
Może jednak odklepcie, co? Te plecy czujesz.
Chuj w dupę, kurwa.
Tak, suwniczkę dzisiaj.
Co było?
1-1.
O kurwa.
Suwnica, jebnie mi i będzie
Co było?
przed chyba, albo linia.
2-1 pon.
Jest! Ale się bałem, że pójdzie.
Przed linią.
Przed linią.
Kurwa.
Weszło!
Weszło?
No. 2-2.
Ale fartem.
To koniec.
No, 2-2.
3.
2-2.
Nie,
3, 3, 2.
Pącz ma 3?
3, bo wcześniej było 2 i weszło, więc jak weszło, to punkt
Jak to weszło?
Aha.
dla Pączka, więc jest 3.
Okej. No.
No dobra.
To zgubiłem jeden punkt.
No trudno, no wygrałem.
No nic. Gratulacje.
Ale i tak nie byłeś dla mnie tam przeciwnikiem.
Ale ogólnie lepiej dla
Ja chciałem z Roburem
Nie tam,
pleców z nogą do
wygrać.
kurwa.
przodu. Wyczułeś to? Że tak jest lepiej dla pleców?
Pomyłkę mam. Co?
Nie no, żartuję.
Że jak tak robisz, no to mocniej wygniesz, a jak
Dobry byłeś.
Wiem, wiem, ale tak nie chciałem, kurwa, bo nie wiem, jak z tą linią, nie?
robisz tak, to...
Czy można, czy nie. Jest git, śmieszna gra, no.
No jest git.
Jest śmiesznie. Czy jestem zadowolony z czwartego miejsca? No to sobie sami odpowiedzcie na to pytanie, kurwa, czy jestem
I też.
Kto lubi być czwarty, Robur?
zadowolony.
Ostatnio nie zależy ci na wygranej.
Dlatego sam sobie odpowiedz. Czy warto jest kupić, czy wynajmować? Sam sobie odpowiedz na to pytanie.
Odwrótowy! Odwrótowy!
Parował sobie lądowanie.
Mały od...
Nawrotka!
Andrzej Duda leci.
Nie wyrobił.
No właśnie. Chciałem
Andrzej Duda leci.
Nie wiem.
zapytać, skąd on startował, kurwa?
Na pasie jakieś zamieszanie lub
A on co?
Zamieszanie.
Cofnął lądowanie, nie?
To napiszcie, jeżeli chcecie, żebyśmy w piłkę nożną zagrali tym. 2 na 2.
No.
Tyle.
A my to teraz nagramy.
źle wymierzył, ale
Teraz będziemy nagrywać?
Nie no, żartuję.
niby nie.
Nie, no nie, owca.